Golden Hind na morze dziś wypływa. Gdyby tak ktoś przyszedł i powiedział: stary, czy masz czas? Potrzebuję do załogi jakąś nową twarz. Kolega mi przypomniał, że na jutro musimy napisać jedną scenę na scenopisarstwo. Fuck. Dobrze, że ostatnio <laughs> nakręciliśmy ten film, przynajmniej mam skąd brać inspirację.
Na Mazury pojedziemy.
Wczoraj o godzinie 1 w nocy skończyłem pisać scenariusz, potem zmontowałem tamten film i dzisiaj chyba będę musiał go tam zawieźć, w sensie ten scenariusz, więc Warszawa. No ale dobra, nie marudzimy, trzeba się brać za wszystko, do roboty. Jadę zrobić coś, czego nie robiłem już od bardzo, bardzo, bardzo dawna. Idziemy na basen, idziemy na basen, idziemy na basen. Chciałbym trochę wydać na tego vloga, bo mam w domu taki mały, fajny statyw, a tylko że nie mam stopki do niego, żeby móc podłączyć aparat. To jest wydatek rzędu 40 zł, ale i tak to jest ze 20 razy więcej niż te vlogi do tej pory zarobiły na siebie. No ale jakbym tak liczył wszystko, to jakbym policzył za ten aparat, to by wyszły. Ten statyw na pewno umożliwiłby mi jakieś ładniejsze ujęcia, bo jest malutki, więc mógłbym z nim chodzić praktycznie wszędzie. I chociażby jakiegoś timelapsa kręcić, to jest postawić go, rozstawić chwila, moment i byłoby ładnie. Zastanawiam się, jak to zrobić, żeby zabrać też ze sobą aparat, bo nie chcę brać dwóch toreb. No to jedziemy. 46. A bez drugiego. 42. Boże, jakie to brzydkie. To jest właśnie ten ból, kiedy jest się wysokim i ma się rozmiar buta 48.
Fajnie tak od czasu do czasu zrobić coś zdrowego. Tak dla odmiany. A teraz jeszcze jadę do Empiku, bo chcę sobie popatrzeć na książki i inne takiego typu rzeczy. A w tej chwili utknąłem pod Carrefourem, bo pada, a ja nie mam nic przeciwdeszczowego. Miła pani z Empika powiedziała, że takie książki jak Web Shows to u nich nawet w bazie nie ma. W takim razie nie poznam sekretów tworzenia wideo w internecie. I musiałem wracać przez deszcz, bo już po prostu nie było czasu, żeby czekać. Mam do zrobienia trzy takie bardzo krytyczne filmy. Jeden muszę zrobić do końca tygodnia, drugi będzie wyświetlany w niedzielę i muszę go pokazać już gdzieś tak mniej więcej w piątek, żeby jeszcze był czas na jakieś ewentualne poprawki. I trzecia rzecz to muszę zmontować wesele, bo też ludzie się już prują i chcą mieć do końca tygodnia. Uff, teraz mam półtorej godziny, żeby zmontować przynajmniej jeden z tych filmów, więc chyba wezmę się za ten, który muszę zrobić do piątku. BUM! Zdążyłem ledwo. Na styk, można powiedzieć, z tym filmem. A teraz muszę iść, bo jestem na 20 gdzieś umówiony. Ktoś tu ma urodziny. 20 lat. Hemoroidy, kryzys wieku średniego, menopauza, siwizna.
Siwizna.
To was czeka, wszystkich. Ciebie też. Właśnie skończyłem montować jeden z tych trzech krytycznych filmów, już po poprawkach. Mam nadzieję, że już nie będzie więcej. Tak więc zostało mi do zmontowania ten vlog z dzisiaj i wczoraj. Będzie jednego dnia. Jeden projekt do szkoły. Mam do zmontowania do szkoły 100 cięć w jedną minutę. I te 100 cięć ma opowiadać jakąś tam historię. Ma być początek, rozwinięcie i zakończenie. I to będę musiał zrobić jutro. No i będę musiał zacząć montować. Beka z wesel. No, także zobaczymy. Może nawet się uda zdać w tym roku.